Moje bije z radości, bo mam przywitać zebranych tu gości, więc witam wszystkich miło i serdecznie, a kłaniam się pięknie i grzecznie. Wszystkim dziękujemy, którzy tu przybyli. Będziemy się razem wesoło bawili. Jeśli nam się coś nieco pomyli, niech was to nie śmieszy, moi goście mili, bo przecież tu grają małe dzieciaki, to nie są studenci, tylko przedszkolaki.
Tańczymy razem z nimi.
Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają wiele lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my. Niektóre babcie przyznacie sami, zatańczą twista razem z dziadkami. Ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak będą lat przynajmniej 100. Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my.
A to jeszcze sugerował kalendarz.
Hej, co taszczysz? Skąd kalendarz wziąłeś? Spójrz na datę, Mikołku, czyżbyś zapomniał o babci i dziadku? Żeby było jeszcze jaśniej, przygotowałem takie hasło. Niech od Bałtyka aż do Tatr żyją nam babcie i dziadkowie 100 lat. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Bo kochamy babcię i dziadka, to nie żarty moje mieli. Dzisiaj im życzenia ślemy, żeby nam długo jeszcze żyli.
Oliwia.
Raz i dwa i raz i dwa, każdy babcię fajną ma. Trzy i cztery, trzy i cztery, babcia dobre ma maniery. Pięć i sześć i pięć i sześć, babcia zawsze da coś zjeść. Siedem, osiem, siedem, osiem, babci siatki noszę. Dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziesięć, babcia radość nam przyniesie. I liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku. Dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziesięć, babcia radość nam przyniesie. I liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku.
O, ale tu prawdziwa babcia.
Janku, zamieć w kuchni podłogę. Wyglądam przez okno, teraz nie mogę. Janku, zaj na pocztę beteszę, pakuję książki, bardzo się spieszę. Janku, nalej kotkowi mleka, łapią muchy, niech kotek poczeka. Janku, biegnij do sklepu po mąkę. Pójdę teraz o swoją biedronkę. Janku, przynieś mi wiązkę drewna. Nie teraz, pogoda jakaś niepewna. Janku, przynieś mi dzbanek wody. Potem babci jak wyschną schody. Janku, z obiad zupa nalana. Biegnę natychmiast, babciu kochana.
Ty, dziadziuniu, dobrze wiesz, czego wnuk ci życzy. Zdrowia, skarbów, jakich chcesz, szczęścia i słodyczy. Niechaj dziadziu mój Niechaj dziadzio mój jedyny żyje długo i długo i przyjemnie. Niech mu szczęście rodziny i niech ma pociecha ze mnie. Mój dziadek wie prawie wszystko, umie gwizdać jak kos, ma duże okulary i długi siwy wąs. Potrafi z kawałka drewna wystrugać lalkę i psa, jak piękna książka dla dzieci, dziadek 100 bajek zna. Jestem słońca, a w domu cisza i mrok. Bierze mnie na torenę i mroczy i tot. Tyle wierszy jest o babci, cioci, mamie, o mnie za to dziadka literaci obdarzyli skromniej, aby uzupełnić luki, słowa pięknie kładę, chórem zawołajcie wnuki.
Oni chodzą do świata ludzie chodzą.
Dziadku, drogi dziadku, przytul mocno mnie. Już zgaszone światło, a ja boję się. Opowiedz bajeczkę, jedną albo dwie. I pamiętaj zawsze, że ja kocham cię. Księżyc już na niebie, liczy gwiazdki swe. Nie mogę dziś zasnąć, przytul Nie, opowiedz bajeczkę, jedną albo dwie. I pamiętaj zawsze, że ja kocham cię. Ach to tak, śpisz tu sobie znowu smacznie. Co ja z tobą, dziadku, mam? Prosisz go, żeby posprzątał, musisz sprzątnąć sobie sam.
Babciu, babciu, nie narzekaj i nie wpadaj zaraz w złość. Jestem stary i zmęczony, pracy mam na dzisiaj dość. Posiedzimy sobie dzisiejszego wieczoru, jak się będziesz ciągle złościć, jutro znowu będziesz chora.
No już dobrze, w krzyżu czuję cały ten miniony dzień, ale z ciebie, drogi mężu, jest naprawdę straszny leń. Miałeś szklanki umyć w zlewie, nie umyłeś. Do sklepiku po zakupy także nie zdążyłeś. Drew nie narąbałeś do komina i z niewinną siedzisz sobie miną. Oj, dziaduniu, co ja z tobą mam? Co to? Słyszę w sieni jakieś tupanie.
Może to złodzieje robią teraz włamanie.
Nie bójcie się, babciu i dziadku, to tylko ja, dobra wróżka i siedmiu pracowitych skrzatów. Szliśmy pomóc w potrzebie! Ten tu pracuj zmyje naczynia. Ten tu pracuj zmyje naczynia w zlewie. Złota rączka naprawi nogę u stołu. Ci dwaj drewna narąbią pospołu. Tamten szybko podłogę zamiecie, przedostatni zamiecie śmiecie. Ten na końcu skoczy do sklepiku, smakołyków przyniesie bez liku. Mnie zaś samej zaszczyt przypadnie, do stolika nakryć wam ładnie.